Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Beren, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Survival. Jak widzicie, dalej jeszcze się męczę z tą farmą dyń, ale dzisiaj ją będziemy tylko upiększać, no i oczywiście ją musimy poprawić, tak? A plan na dzisiaj jest taki, że najpierw będziemy musieli się wybrać po trochę piasku, więc będzie jakaś tam wyprawa krajoznawcza i chcę też pozwiedzać trochę ten świat. Po drugie, będziemy musieli znaleźć jakieś rozwiązanie dla naszego problemu z tym, że my non-stop rzeczywiście farmimy jedzenie ręcznie i krowy też wszystko ręcznie robimy. Także prawdopodobnie to będzie farma kurczaków, ale jeszcze nie zdecydowałem. Tutaj delikatnie robię timelapse, żebyście sobie mogli zobaczyć w przyspieszeniu, jak wygląda mniej więcej to moje upiększanie. Oczywiście w tym momencie, gdy jeszcze to nagrywałem, to jeszcze się nie zorientowałem, że jest błąd, więc to naprawa będzie później, tak? Co jeszcze? Szykujemy się do walki ze smokiem. A, i ta wyprawa krajoznawcza jest jeszcze w związku z poszukiwaniem miejsca na nasz zamek, bo chyba znajdę jakieś lepsze miejsce niż na bagnie. I podjąłem decyzję, tak to będzie zamek Drakuli. Tylko nie będzie to taki super typowy zamek, bo tak jak mi zaproponował jeden z widzów, będzie taki podniszczony z zewnątrz, w środku dopiero będzie widać jego taką wewnętrzne piękno, o tak, tak to nazwijmy. Co jeszcze? Aha, chciałem was prosić jeszcze o taką rzecz. Słuchajcie, w czasie całej rozgrywki będzie na pewno wiele sytuacji, w których można by było coś zrobić więcej, coś zrobić lepiej i ogólnie chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Chodzi mi też o to, żeby było jakieś dodatkowe wyzwanie, także proszę was, żebyście w komentarzach napisali jakąś taką listę wyzwań, challenge'y, które chcielibyście, żebym ja w czasie tej rozgrywki wykonał. Ja nie będę oczywiście wykonywał wszystkich, tylko te jakieś, nie wiem, najbardziej lajkowane, ewentualnie te, które mi się spodobają. No i w miarę dobrze wygląda już ta farma. No. A to spowoduje, że po prostu będzie ta rozgrywka też dla mnie ciekawsza i może wymyślicie coś, co trzeba zrobić, o czym nigdy w życiu nie pomyślałem. Także zachęcam was do tego, sekcja komentarzy należy do was. A, bo nie powiedziałem, szkło będziemy potrzebować dlatego, że ja chcę zrobić tutaj szklaną podłogę, żebym widział, jak będę siedział na dole, czy przypadkiem mi się gdzieś zombie u góry nie zespełnił. I to będzie też takie moje miejsce do awczenia, bo sobie zrobię zejście nie jakimiś tak schodkami albo drabinką, tylko normalnie zrobię tutaj windę wodną. Takie, myślę, eleganckie rozwiązanie, zabezpieczoną Fence post, nie, tylko no tymi takimi furtkami do płotków, nie? Co jeszcze? Aha, farmę kurczaków zrobimy w pełni automatyczną, czyli ja ich też nie będę zabijał, nie będę się bawił w mordowanie tego, tylko wystarczy, że będę stał i będzie mi wyrzucać po prostu pióra i usmażone kurczaki. Może dzisiaj jeszcze nie będzie taka w pełni funkcjonalna, ale będzie taka, że tylko trzeba będzie rozmnożyć kurczaki, które będą nam składać jaja, a reszta sadzić jaja, a reszta po prostu z czasem, jak nazbieramy kurczaki, to ona w pewnym momencie po prostu zacznie działać. Jak widzicie, tu jeszcze się nie zorientowałem, że popełniłem błąd, jeśli chodzi o tą farmę dyń. Zobaczcie, te roślinki są pod pistonami, a powinny być pod obserwerami. Dlatego w momencie, kiedy pierwszy raz ruszy ta maszyna, bo się pojawi dynia, to polecą mi nasiona, bo zniszczy rośliny, a nie dynię. Także to jest mój błąd. Tutaj na dole planuję zrobić tak. Może jakiś pokój do przepalania rzeczy, bo słychać tam gdzieś lawę na dole. To może nie mówiłem, ale gdzieś tam słychać lawę, to się dokopię do tej lawy i będzie do przepalania. Teraz jeszcze chciałbym ruszyć na tą wyprawę po piasek. A, odłożyłem to łóżko, nie martwcie się. Tylko chcę jeszcze konia sobie zgarnąć, bo nie ma co zasuwać na piechotę, nie? Wracając jeszcze do planów ze smokiem. Myślę, że może nie w przyszłym odcinku to zrobimy, tylko jeszcze w następnym, bo w przyszłym odcinku chcę koniecznie postawić taką bardzo, bardzo ubogą wersję farmy villagerów, w której będziemy je rozmnażać, żeby uzyskać villagera od pereł endu. Bo szukanie endermanów teraz i marnowanie kupy czasu na to, żeby wszystkich zabić, jest bezmyślne moim zdaniem. Szybciej mi pójdzie po prostu wyhodować odpowiedniego villagera i go rozwinąć. A więc będziemy też potrzebować kilku villagerów, z którymi będziemy się wymieniać, tak żeby dostać emeraldy. Mam nadzieję przy okazji nie zabić wszystkich innych villagerów, których mam. Dobra, ja ruszam. Dobra, ja już jestem na miejscu, gdzie znalazłem wystarczającą ilość piasku, bo naprawdę nie mogę znaleźć coś pustyni. Chyba będę musiał skorzystać z tego generatora map, który wam podesłałem, żeby znaleźć jakąś pustynię, bo naprawdę nic tu nie ma. Tamtą wysepkę chcę zgarnąć.
I na początek będziemy jeszcze używać piasku do zrobienia tej farmy villagerów. Dzięki temu co jakiś czas zespałnię żelaznego golema, jak zrobimy im szklane ściany, a to nam pozwoli na takie troszeczkę podwyższenie poziomu ochrony naszych villagerów, tak? Ja się szybko prześpię, żeby się nie użerać więcej z creeperami w czasie kopania piachu. A, no i właśnie, mamy nowego konia. Możemy wymyślić nowe imię, tylko proszę, wymyślcie mu jakieś głupie imię, bo to jest strasznie słaby koń i nie lubię go. Także imię dla nielubianego konia. Tak, wiem, że to słyszysz, koniu. Ja nic nie podpowiadam, bo szczerze mówiąc nie mam pomysłu. Ma złotą zbroję, złote skarpetki, a taki nieskoczny jest, że szkoda gadać. Jest strasznie wolno jeździ. A tak to jest, jak się bierze pierwsze lepsze, a nie sprawdza się, co się bierze. O ludzie, uwielbiam tak kopać ten piach. To jest jedna z najbardziej satysfakcjonujących rzeczy w ogóle w Minecrafcie. Kopanie piachu ze szpadlem, wydajność 5 albo czy tam 4. No po prostu cudo. A później jak się kopie kamień, jeżeli ma się ten beacon cały. No czysta przyjemność. <clears throat> Oby mi tylko miejsca starczyło. W razie czego coś się wyrzuci. Tak swoją drogą muszę sobie załatwić jakiś kilof z jedwabnym dotykiem i łopatę z jedwabnym dotykiem, bo może być później problem z trawą. A mam taki pomysł, w którym akurat trawa i inne rzeczy z jedwabnego dotyku, na przykład duża ilość kamienia, by się przydały. Zajrzyjmy sobie jeszcze tutaj do wody, bo widzę, że tu jest wydrążona ziemia, pęknięta ziemia. Weźmiemy sobie tylko trochę wodorostów i zaraz tam zajrzymy. Często w takich dziurach można znaleźć odkryte po prostu diamenty na zewnątrz. Warto zajrzeć. Nieraz na tym zyskałem. Za płytka jest. Tutaj nic nie będzie. Chociaż... O, nie! Jest od spadam. Dwie najgorsze rzeczy. Szkielet na pająków.
Dobra, ja sobie skoczę jeszcze tylko zrobię filar, byśmy mogli obejrzeć tutaj okolice. Tutaj są koordynaty, bo miejsce jest piękne i się zastanawiam, czy przypadkiem tutaj bazy wodnej nie zrobić. Dobra, wracamy stamtąd, idziemy do domu. Dobra, ja idę do góry. W sumie głównie widać tylko ten ciemny dąb, las, jakieś górki, brzozowy las. Trochę wyżej jeszcze podskoczę. Tutaj widać lawę, którą zalałem. My przyszliśmy stamtąd właśnie. I ogólnie tam jest gdzieś nasz dom. Dobra. No a tak po mojemu to tutaj poza tym, że jest piękna wyspa i zatoka, to nic innego nie ma. Dobra, ja lecę na dół. I już jesteśmy w domku. Jak widzicie, już są przestawione roślinki i jak rosną, to pomiędzy nimi kasuję wszystko piston. Ładnie, elegancko działa. A jeszcze troszeczkę je poprzyciskam. O, nasza pierwsza dynia. Widzicie, już została zebrana. Dobra, trzeba się zabrać za ten dół. Ja tutaj to ogrodziłem, ale ja to chyba zetnę. Tu będzie szybki timelapse z tego, jak tutaj stawiam podłogę oraz przedłużam filary. I zabierzemy się zaraz za farmę kurczaka. Jeszcze powiększymy to pomieszczenie. A przez chwilę Wam nie będę przeszkadzał. Życzę miłego oglądania i miłego słuchania muzyki. Słyszymy się za momencik.
No i właśnie zaczęliśmy budowę naszej farmy kurczaka. Troszeczkę będzie tutaj skomplikowane z redstone'em, nawet jeżeli dobrze się przypatrzycie, sam się pomylę. Ale to wszystko powiem. I to jest taka farma, którą chyba Mambo Jumbo pierwszy raz stworzył tak z widocznym elementem na YouTubie. To jest bardzo, bardzo stary projekt. Jednocześnie działa, więc moim zdaniem super. Nie jest skomplikowany. O, i właśnie tutaj popełniam błąd. Czy nie tutaj? Tutaj, tak. Postawiłem przed chwilą klocek, nie ten, nie te w narożnikach, tylko ten przy komparatorze. Jego tam nie powinno być, tam powinien być czerwony proszek. A poza tym to wszystko gra. Później się będę trochę z tym użerał, żeby to rozwiązać, ale żaden problem. Ja tutaj u góry zrobię takie miejsce, żeby można było... Tak, tu czerwony proszek idzie. I tutaj na tym bloku, na którym stoję, też powinien iść. Dlatego strzeliło tylko raz, a chcieliśmy serią, żeby strzelało, jak tylko coś się znajdzie. No. Ja tutaj u góry zrobię miejsce dla kurczaków do wejścia i też do karmienia. To będzie za naszymi piecykami, które tam mamy. I jakoś zrobię tak, żeby tam było ukryte przejście. Jeszcze nie wiem jak, ale to jeszcze zobaczycie. Tu jest srogie myślenie, co zrobiłem nie tak. O, i właśnie tutaj powinien być ten redstone. Działa, działa. Jupi. Dobra, to jest od strony technicznej prawie całość zrobiona. Tu jeszcze ogradzamy, bo potrzebujemy, żeby te kurczaki nam nie uciekały. Stąd. No. Tutaj chciałbym chyba szkło. Dobra, w każdym bądź razie tutaj przeprowadziłem kurczaki, zrobiłem takie klapy. Zobaczcie, jakie sprytne rozwiązanie. Spadające kurczaki. Tylko nie postawiłem tam tego szkła. I zobaczcie, co się zaraz stanie, jak nakarmię kurczaki i odejdę sobie z nasionkami. Ze względu na brak szkła będą mnie ścigać. O, i tak właśnie to wygląda. Trudno, bo trzeba będzie popłynąć jeszcze raz. Tylko tutaj zamknę. I tutaj będzie trzeba jeszcze lawę wstawić. Oj, No i gra. Fajnie to wygląda, jak kurczaki tak z tej wody wyskakują, nie? Uj, mały. Dawaj, dawaj. Idziesz? No, chodź. No, brawo, udało ci się. Przeżyjesz. Wymyśliłem, że zrobię to tak, że postawię po prostu tutaj obraz. I akurat mamy elegancko, bo pasuje nam do ściany. A przez ten obraz można po prostu przeskoczyć. Widzicie? Ładne zamaskowanie wejścia do rozmnażania kurczaków. Teraz uzupełnimy jeszcze tutaj tylko lawę. Zabierzemy śmieci. I tu popełniłem kolejny błąd. Nie wsadziłem szkła, które zamyka całą tą konstrukcję. Widzicie? Tuż nad skrzynią brakuje szkła. I znowu mi kurczaki uciekną. Może nie te, co są u góry, ale te, co będą z ich jajek. Dynia pracuje. Ja już nic nie muszę przy niej robić. A, musimy jeszcze przemieścić tą farmę brodawek. Zrobimy ją chyba na dole, o ile w ogóle będziemy robić, bo jak się okaże, że pokonamy smoka i Withera, no to później nam za bardzo już nie będą potrzebne, nie? Chociaż do Withera nie wiem, czy w ogóle będą potrzebne. Dobra, ja życzę miłego spania. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. I widzimy się w następnym odcinku. Ale mi się podoba teraz ta baza. No coraz ładniej wygląda. To na tyle. Pa, pa!